Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Dzisiaj świętujemy ukoronowanie obrazu Najświętszej Maryi Pan, Panny w parafii Skarżyce. No, niesamowita na pewno to jest dla parafii uroczystość i będziemy pamiętać to na długie lata na pewno. Jest to wydarzenie tak naprawdę na skalę, na wielką skalę. Mamy tu, będziemy tu mieli wiele gości, wiele osób tutaj gości. Mam nadzieję, że będą się tu wszyscy dobrze czuć i uroczystość się jak najbardziej uda.
Na każdej uroczystości jesteśmy jako szlachta skarżycka K G W. Modlimy się w sobotnich nabożeństwach do Matki Bożej i zawsze udziela nam wszystkich łask, jakie tylko prosimy. Mamy w niej ogromne nadzieję i nie opuści nas.
Idźmy, idźmy ufnym krokiem, z rzewnym sercem, łzami okiem. Serce to zna dzieci głos, odwróci bolesny cios.
Koronacji zasadniczo i w naszej ojczyźnie jest ostatnio wiele, ale tutaj chodzi o to, żeby podkreślić pewną tutaj wierność tego ludu, który jest nie tylko związany z Jasną Górą, ale z konkretnym tutaj miejscem, jakim jest Jura Krakowsko-Częstochowska. Dlatego weźmy to pod uwagę, że obraz, skoro jest od tysiąc sześćset czwartego roku, już tutaj wkomponowany w pobożność tego ludu, to tym bardziej ta koronacja dzisiaj to nie jest jakimś odkryciem, ale podkreśleniem wierności. Jeszcze raz mówię wierność, bo wierność jest y, jakąś wzrastającą miłością. Jeśli nie ma wierności, to znaczy, że gdzieś miłość stygnie. I dlatego, żeby ta wierność i wiara i nadzieja, która w tym roku jest również takim motywem przewodnim naszej pracy w Kościele i w całym Kościele powszechnym, żeby była ożywiona.
Pod nim Jezusa nosiła, do Niego czule tuliła, wychowałaby Bóg Syn.
Długi naszych win. Rozpoczyna się sprawowanie uroczystej mszy świętej koronacyjnej pod przewodnictwem naszego metropolity księdza arcybiskupa Wacława Depo w koncelebrze księży biskupów i prezbiterium częstochowskiego, a łaskami słynący wizerunek znalazł swoje miejsce w ołtarzu koronacyjnym.
Ta koronacja obrazu Matki Bożej Skarżyckiej Pani Dzieciątka Jezus, nazywanej Matką Nadziei, jest dla mnie osobiście wielkim szczęściem, spełnieniem marzeń. Już jako dziecko tutaj przychodziłem, żeby się modlić i przez każdy etap mojego życia przed jej wizerunkiem powierzam Panu Bogu wszelkie sprawy przez Maryję. Więc dla mnie osobiście jest to wydarzenie wyjątkowe i pewien punkt odniesienia dla, dla mojego życia, dla tego, co działo się do koronacji i mam nadzieję, co będzie również działo się po koronacji.
My wszyscy, którzy dzisiaj i teraz, tutaj stanowimy w sanktuarium wspólnotę Kościoła, pragniemy poprzez liturgiczny akt koronacji obrazu Matki Bożej okazać największy hołd, ale i zobowiązanie, aby na wzór życia Maryi ten akt wiary znalazł swoje odzwierciedlenie w naszej codzienności i dojrzałości wiary. Zwłaszcza że świat, który nas otacza, przechodzi głęboki kryzys. Nie tylko gospodarczy czy polityczny, ale przede wszystkim duchowy i moralny.
Ten obraz jest kopią oczywiście Matki Bożej Śnieżnej, ocalenia ludu rzymskiego i jest to obraz, który właśnie przedstawia Maryję trzymającą Jezusa na ręku. Jezus trzyma Księgę Pisma Świętego, ale Matka Boża ma też w dłoni chustę. Też jest nazywaną Matką Pocieszenia. Ja tak jeszcze dodaję, że to się bardzo wszystko dobrze składa, no bo jest Matka Boża Skarżycka, można się jej poskarżyć, no i też Matka Boża Pocieszenia, a więc od razu te łzy wszystkie nasze wyciera. To jest właśnie niesamowite, że Maryja jest taką osobowością, że tyle lat już zgłębiam, zastanawiam się, jestem tutaj już szósty rok i wciąż Maryja mnie zaskakuje. Niesamowitą właśnie ufnością do Boga, tą pewnością, wiarą, miłością. No, w sanktuarium jesteśmy faktycznie w szkole Maryi.
Dekret arcybiskupa metropolity częstochowskiego.
Ku większej chwale Boga Wszechmogącego w Trójcy Przenajświętszej Jedynego, dla uczczenia cudownego wcielenia, zbawczej męki i chwalebnego zmartwychwstania Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla pożytku duchowego wiernych, nakładam drogocenne korony na łaskami słynący i od wieków czczony wizerunek tegoż Zbawiciela naszego oraz Jego Najświętszej Rodzicielki, który odbiera cześć ludu Bożego w kościele parafialnym w Zawierciu Skarżycach, jako wyraz naszej wdzięczności za jej troskliwą opiekę i pośrednictwo. Dla upamiętnienia roku jubileuszowego dwa tysiące dwudziestego piątego od narodzenia naszego Odkupiciela, który to rok z ustanowienia papieża Franciszka przebiega pod hasłem Pielgrzymi Nadziei. Pragnąc upamiętnić także rok jubileuszu stulecia powstania Kościoła Częstochowskiego, nadaję temuż ukoronowanemu wizerunkowi Najświętszej Maryi Panny tytuł Pani Skarżyckiej Matki Nadziei.
Drogi Boże są niezbadane. Myśleliśmy dużo wcześniej już o tej koronacji. Jakoś tak ciągle nie było y, możliwości. Ale rozmawialiśmy długo z księdzem proboszczem na różne tematy i na ten temat koronacji. I w końcu, y, pamiętam chyba cztery lata temu taką rozmowę, mówię, za trzy lata będzie stulecie diecezji. To byłoby coś wyjątkowego, gdybyśmy uczcili y, ten jubileusz stulecia powstania naszej archidiecezji częstochowskiej, naszego kościoła partykularnego, koronacją wizerunku Matki Bożej Skarżyckiej Pani. No i tak rozmawialiśmy, modliliśmy się przede wszystkim, rozmawialiśmy i Bogu dzięki dzisiaj jesteśmy w tym punkcie, w którym jesteśmy, czyli w dniu koronacji.
Wejrzyj, Boże, łaskawie na tych, którzy wieńcząc koroną wizerunek Chrystusa i Jego Matki, wyznają, że Twój Syn jest Królem Wszechświata i wzywają opieki Najświętszej Dziewicy jako Królowej. Niech idą śladami Jezusa i Maryi, niech służą Tobie i wypełniając przykazanie miłości, niech sobie wzajemnie śpieszą z pomocą. Niech się wyrzekają samych siebie i nie szczędząc swoich sił, starają się o zbawienie braci. Niech przez pokorne życie na ziemi zasłużą na wywyższenie w niebie, gdzie Ty wieńczysz koroną chwały tych, którzy Tobie wiernie służą.
Kiedy powstawał ten pomysł koronacji i rozmawiałem z księdzem Janem, to tak mówię, no tak może w dwa tysiące trzydziestym roku, bo tak trzeba wszystko jeszcze odremontować i tak dalej, i tak dalej. No ale ksiądz Jan powiedział, my nigdy nie zdążymy z tymi wszystkimi remontami, bo ciągle jak jest kościół zabytkowy, to wciąż są remonty. No i wtedy powiedział, no przecież będzie stulecie diecezji, tak? Rok jubileuszowy. No i no cóż, no, no, no i podjęliśmy tą decyzję. No i tak się śmieję, jest wiele takich cudów koronacyjnych, tak, bo nagle coś, co przez ileś lat nie dało się zrobić, a tu nagle, nagle się udaje i no i chwała Panu za to wszystko.
Skarżycka Pani, Tyś Matką naszą jest, bądź zawsze z nami, odbieraj miłości cześć. Skarżycka Pani, Tyś Matką naszą jest, bądź zawsze z nami, odbieraj miłości cześć.